Posłanka Paulina Matysiak zada pytanie w sprawie aktualnej sytuacji w spółce P K P Cargo S A oraz skierowania pracowników na nieświadczenie pracy przez najbliższych dwanaście miesięcy oraz planu działania spółki na kolejne miesiące. To pytanie jest skierowane do ministra infrastruktury, w imieniu którego odpowie podsekretarz stanu w ministerstwie pan minister Piotr Malepszak. Bardzo proszę, pani posłanko.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Faktycznie ta sytuacja w P K P Cargo jest mocno niepokojąca i o to bym chciała się zapytać, jak wyglądają z jednej strony plany naprawcze, ale też te doniesienia, o których już wiemy, czyli wysyłanie pracowników na nieświadczenie pracy. Na podkomisji stałej Komisji Infrastruktury, podkomisji do spraw transportu kolejowego była, była już o tym mowa. Był pan Marcin Wojewódka, członek Rady Nadzorczej P K P Cargo, który obecnie pełni obowiązki prezesa i który w, w bardzo specyficzny sposób na temat sytuacji spółki się wypowiadał. Kilka cytatów, dosłownie fraz z jego wypowiedzi, mówiąc o spółce, którą zarządza, wypowiadał się tak: obszar nędzy i rozpaczy, kolos na glinianych nogach, permanentny minus. Bazował na danych do końca, na koniec marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zasłaniając się form, formą prawną spółki. Natomiast wydaje mi się, że same te wypowiedzi także zniechęcają akcjonariuszy do tego, żeby, żeby w tę spółkę inwestować. Natomiast to, co jest, to, co jest kluczowe, to sytuacja przede wszystkim pracowników i o to bym chciała się dopytać, bo tutaj mamy wiele nieprawdziwych informacji, czy takich sprzecznych, które też docierają przez opinię publiczną. Czy faktycznie jako działanie naprawcze i jedyne działanie naprawcze jest odesłanie załogi na nieświadczenie pracy? Jeśli pan minister mógłby powiedzieć, jakie inne działania zostały podjęte przez spółkę. Druga sprawa, czy, czy faktycznie prawdą jest, że zmieniono kierowanie na nieświadczenie pracy teraz z dwunastu miesięcy na trzy miesiące? Natomiast pracownik może być kierowany czterokrotnie na to nieświadczenie pracy, więc tak naprawdę niewiele to z perspektywy pracownika zmienia. Ile jest takich osób wysłanych na nieświadczenie pracy w całej spółce? Czy państwo macie wiedzę, ile osób już złożyło wypowiedzenia i odeszło ze spółki? I chciałabym się dowiedzieć, jak wygląda dialog ze stroną społeczną, ile było takich spotkań, kiedy one były i czy zakładowy układ zbiorowy pracy zostanie rozwiązany, bo wiemy, że związki zawodowe na to się nie zgadzają. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie ministrze, zapraszam.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, żeby zobrazować sytuację w Cargo, warto, żebyśmy przypomnieli sobie pewne podstawowe kwestie ostatnich, ostatnich lat, co przyczyniło się do, do tej sytuacji w Cargo, z którą dzisiaj musimy sobie, musimy sobie poradzić, bo warto ten przykład pokazywać jako działania, które miały miejsce, mówiąc wprost, z patologią. I te, te słowa, które pani posłanka przytoczyła, związane, słowa pana, pana prezesa, pełniącego obowiązki prezesa zarządu, są po prostu, nie są owijaniem w bawełnę, jeśli chodzi o, o sytuację spółki, chociaż tutaj też warto podkreślić, że biorąc pod uwagę, że Cargo jest spółką giełdową, rynek pozytywnie ocenia dotychczasowe działania tych ostatnich dwóch miesięcy, bo cena akcji Cargo odbiła się od tego poziomu dwunastu złotych, jakie, jakie, jakie osiągnęła w ostatnich miesiącach i dochodzi do, do poziomu piętnastu złotych. Także te, te działania odbieramy pozytywnie. Kilka liczb, które mają znaczenie w całej tej sytuacji. Dlaczego Cargo jest w takiej, w takiej dzisiaj sytuacji, jaką mamy, sytuacji, gdzie trzeba tę spółkę po prostu ratować. Utrata rynku przez te os-, ostatnie dziesięć lat z poziomu sześćdziesięciu procent do poziomu dwudziestu ośmiu procent. Spółka giełdowa działająca na bardzo efektywnym rynku przewoźników towarowych, bo trzeba tutaj jasno powiedzieć, mamy bardzo zliberalizowany rynek przewoźników, to, przewozów towarowych, bardzo konkurencyjny rynek. W ostatnich dziesięciu latach pojawiło się wiele podmiotów, które, to też warto podkreślić, wyczuły słabość Cargo, słabnące Cargo w tych, w tych ostatnich latach i zaczęły zdobywać rynek przewozów, zdobywając swoje, swoje procenty w tym torcie przewozów, zarówno w pracy eksploatacyjnej, jak, jak i pracy przewozowej. Jeśli popatrzymy na te podsta-, podstawowe liczby, no to sześćdziesiąt na trzydzieści utrata, utrata rynku. Pojawienie się z takich dużych podmiotów. Mieliśmy dziesięć lat temu dwanaście dużych podmiotów na rynku przewozów towarowych, dzisiaj już ich, ich dziewiętnaście takich, które mają przynajmniej jednoprocentowy udział w, w rynku, a łącznie rynek to, to prawie czterdzieści podmiotów. I te elementy, gdy powiążemy z, z działaniami zarządu Cargo w ostatnich latach, czyli bardzo wysoką nieefektywnością, jeśli chodzi o politykę handlową, politykę związaną z zatrudnieniem, podejmowane decyzje inwestycyjne, skutkują dzisiejszą chęcią z naszej strony ratowania tej sytuacji. I podkreślam raz jeszcze, tu nie ma powodów, żeby owijać w bawełnę i, i mówić gładkie i grzeczne słowa, bo po prostu tego nie da się powiedzieć o tej spółce. Ja już miałem okazję w jednej ze swoich wypowiedzi przed szanowną Izbą wskazać, że to będzie przykład akademicki, jak nie zarządzać spółką, podmiotem giełdowym, jak nie doprowadzić spółki do sytuacji, którą, którą mamy dzisiaj, gdzie między innymi jeden ze związków zawodowych był kadrowym w tej firmie i ustawiał procesy, ustawiał procesy związane z zarządzaniem, z zatrudnianiem, podejmowanymi decyzjami handlowymi.
Nie tak nie należy zarządzać takim podmiotem, który, podkreślam raz jeszcze, jeszcze dziesięć lat temu miał blisko sześćdziesięcioprocentowy udział w rynku. I tu, tutaj warto to powiedzieć, bo ta, te ostatnie lata to był taki, taki model działania po nas choćby potop. Gospodarka rabunkowa, nieliczenie się, bardzo krótkoterminowe patrzenie na, na sytuację, właściwie można powiedzieć przejadanie też wszelkich środków, które się w firmie pojawiały i, i, i związane były głównie z, ze wzrostem wynagrodzeń, gdy sytuacja spółki już tego nie uzasadniała, chociażby w dwudziestym drugim czy, czy w dwudziestym trzecim roku. Działania obecne. Ten ponadzakładowy układ zbiorowy pracy czy kwestie pracownicze, one, nie ukrywamy, że idą na pierwszy ogień, bo są takimi działaniami, które możemy dzisiaj podjąć, żeby próbować zbilansować sytuację finansową spółki. Spółki, która no, każdego miesiąca na same wynagrodzenia musi przeznaczyć dwa razy więcej niż ma dzisiaj przychodów. To jest problem działalności P K P Cargo, żeby tej spółce różnego rodzaju, rodzajem działań, różnego rodzaju działaniami zapewnić płynność, żebyśmy mogli spółkę utrzymać, utrzymać na powierzchni. Stąd ponadzakładowy układ zbiorowy, pierwszy taki poważny, poważny krok i, i wypowiedzenie tego, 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 tego układu, chociaż oczywiście skutkujące dopiero za dwa lata, bo tam mamy bardzo długie terminy, jeśli chodzi o, o realne, realne wypowiedzenie. trzydzieści procent kadry z czternastu tysięcy pracowników na nieświadczenie pracy, nieświadczenie związane z sześćdziesięcioprocentowym wynagrodzeniem. No i tutaj też to jest pewne koło ratunkowe, które mamy w przypadku Cargo, bo niewiele spółek ma takie możliwości. To tutaj nam to umożliwia ustawa o restrukturyzacji i komercjalizacji przedsiębiorstwa P K P, umożliwiająca właśnie to koło ratunkowe i te, to, to nieświadczenie pracy. Do tej pory dziesięć procent, dziesięć procent załogi. Do, tu mówimy o, o tych działaniach, które dane na wczoraj mówią, że dziesięć procent załogi już jest objęte tym nieświadczeniem. No, chcemy, żeby, to, żeby te liczby trochę urosły.
Ja się dopytam jeszcze o te kwestie związane z nieświadczeniem pracy, czyli z tego wynika, że obecnie tysiąc czterysta osób co najmniej jest na tym nieświadczeniu pracy, a będzie jeszcze więcej. Warto podkreślić, że kiedy państwo odsyłacie załogę na nieświadczenie pracy i wśród tej załogi są na przykład maszyniści, to oni, ponieważ mają w umowach klauzulę zakazu konkurencji, nie mogą podjąć pracy w zawodzie na przykład w jakiejś innej konkurencyjnej firmie. Pytałam o liczbę złożonych wypowiedzeń, bo to jest też pytanie o dalszą politykę kadrową tej spółki, bo jeżeli część tych wykwalifikowanych pracowników odejdzie, to tak naprawdę spółka będzie miała za kilka, kilkanaście miesięcy duży kłopot. I jeszcze na końcu chciałam zaznaczyć, że tak naprawdę cała ta sytuacja także bierze się z pewnego rodzaju prowadzonej polityki transportowej państwa. Udział kolei w systemie transportowym w przewozie towarów, ładunków to jest dziesięć procent. Czy państwo chcecie coś tutaj zmienić, żeby stawki dostępu do infrastruktury dla tych przewoźników towarowych były na przykład mniejsze, po to, by kolej była konkurencyjna, jeżeli chodzi o przewóz towarów drogo, drogową, samochodami? Dziękuję.
Jeśli chodzi o kwestię zatrudnienia i w poszczególnych grupach zawodowych, to tutaj chciałbym wspomnieć jeden istotny punkt dotyczący chociażby maszynistów. Trwają rozmowy z innymi spółkami, szeroko patrząc na, na rynek, jakie firmy mogłyby zagospodarować część maszynistów, którzy dzisiaj nie mają, nie będą mieli pracy, bo spółka nie ma takiej, takiej ilości pracy, żeby zapewnić tym maszynistom. I tutaj te, takie działania też były podejmowane w, w przeszłości. Chcemy te działania również zintensyfikować teraz. No jednym z podmiotów jest duży, duży przewoźnik pasażerski, który, z którym rozmawiamy odnośnie zatrudnienia dla, dla maszynistów. I jeśli chodzi o działania, bo ten temat jest bardzo szeroki, związany z, z działaniami państwa i tym, jak podejść do roli kolei w przewozach i pasażerskich, i, i towarowych. Pasażerskie sytuacja jest taka, że na razie ten, ten segment, o ten segment nie musimy się martwić, bo bardzo intensywnie rośnie. Ale jeśli chodzi o przewozy towarowe, to faktycznie ta sytuacja w, w całej, w całej puli przewozów nie napawa optymizm, nie napawa optymizmem. Mamy spadki, jeśli chodzi o rynek. Ten rynek w ostatnich dziesięciu latach, on tak, tak zamykał się w takich granicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu milionów ton towarów. Widzimy, że teraz ten rok już będzie bardziej w kierunku tej dolnej granicy, około dwustu milionów ton towarów. No i powstaje naturalne pytanie, jeśli między innymi inwestujemy tak ogromne środki w rozwój infrastruktury kolejowej, to są dziesiątki miliardów złotych, które włożyliśmy w infrastrukturę kolejową, w poprawienie jej parametrów, to co ma po, po tych torach jeździć, bo sam ruch pasażerski tych, tych torów nie zapełni. Naturalnie ruch towarowy to jest ten ruch, który zawsze był bardziej, można powiedzieć, przynoszący więcej przychodów do, do między innymi budżetu zarządcy infrastruktury. I uważam, że to jest w ogóle kluczowe pytanie kolej, następnych miesięcy, jak potraktować kolej i wzrost udziału kolei w rynku, żebyśmy dalej nie inwestowali i mówili, że zachowujemy właściwie taki sam poziom ruchu kolejowego, jaki mieliśmy dwa, trzy, pięć, dziesięć lat temu. Chociaż podkreślam, że tutaj szczególnie mocno rośnie, rosną przewozy pasażerskie. Kluczowe pytanie z punktu, z, z pozycji takiego strategicznego spojrzenia, nie tylko Ministerstwa Infrastruktury, ale, ale też wielu innych, ale z, z, z perspektywy rządu, jak zwiększać, jakie działania podejmować. Stawki dostępu to tylko jeden z elementów tej, tej układanki.